Witajcie na kanale Erina się bawi. Właśnie dzisiaj będziemy otwierać znowu jajka. Jedne jest otwarte, ale historię powiem wam później, za chwilę. Dobra, teraz kamerę zrób na bok trochę. Cześć, jestem Baby Robert. Dzisiaj będę otwierać z Eriną. Cześć.
Ej, siema.
Dobra, to ja może pójdę. Dzisiaj Barbie z nami będzie właśnie otwierać. Już wam pomachała. Mam nową bransoletkę fioletową, ale to inną. Ale to od innej lalki go znalazłam, ale dobra. Dobra, otwieramy, bo nie mogę się doczekać. Dobra, historię wam opowiem. Ale krótką. Bo, bo kiedy chcieliśmy na, z tatą nagrać odcinek, to tata gdzieś tam poszedł, nie? Nawet nie powiem gdzie, bo to będzie trochę śmieszne. Um, I ja trzymałam jajka trzy w ręce, ale jedno mi spadło na podłogę i się, otwor- i się otworzyło.
Co?
Przypadkiem otworzyło się, jak spadło.
<coughs> Rany Julek.
No, to tam nie kaszlałeś, bo może się zachorowałeś. Yy, dobra, zaczynamy. I musiałam yy, udawać... Aha, jeszcze jedno. I musiałam udawać, yy, że to jajko niby nie jest otwarte, ale widać, że jest otwarte. Dobra, zaczynamy. Nie te, nie te rozerwane, tylko te. Za chwilę, Lala, po drugim jajku będziesz otwierać. Mam nadzieję, że nie trafią mi się yy, zabawki takie, jakie kiedyś były w ostatnim odcinku, gdzie też otwieraliśmy jajka. Jak nie oglądaliście tego odcinka, to już tutaj się pokazuje i wciśnijcie go i, i obejrzyjcie ten odcinek po prostu. O, jak to idzie.
Skaczące jajo?
<laughs> Ojeju. No, widzicie? Właśnie po tym odcinku, który mam brudny stolik. Będę musiała wyczyścić go. O, tutaj jest brud. Będę musiała go kiedyś wyczyścić. Jak zwykle muszę zębami tego otworzyć, bo ja nie umiem inaczej.
Żeby ci te zęby nie powypadały reszta.
Co? Od, od matko, od razu jakieś nowe rzeczy.
Co to jest? To wszystko już?
Nie, jeszcze nie, no czemu? Nie chcę tej zabawki.
No dawaj, wyciągaj to jest. O, ten, minionek.
Ale ja nie chcę tego, ale no dobra, zobaczę, co to może być.
Coś lubisz minionki, nie?
No nie lubię zbyt.
A już nie lubisz.
Czy to jest... Zaraz kamera na mnie. Kamera.